Witaj. Na wstępie witam Cię całym sercem. Dziękuję, że jesteś. To dla mnie ogromnie, ogromnie ważne. Wiersz ten napisałem bardzo dawno, parę lat temu. Także nie chciałbym, abyś pomyślał, pomyślała, że jest aktualnymi moimi myślami. Był to czas, kiedy jak każdego czasem życie się zmienia. Ułożyło się, jest inaczej. Także bardzo bym prosił nie utożsamianie się z moim życiem obecnym. Albo i w ogóle z moim życiem. To po prostu miałby być wiersz. A zatytułowałem go Sercu dać miłość. Zapraszam.
Sercu dać miłość. Żal i smutek do siebie czy do świata. Kto jest winien, serce podpowiada. Cicho, lecz pewnym głosem. Boję się tak bardzo i proszę. Sztuczny uśmiech, oczy zmęczone. Jak długo jeszcze to wszystko stłumione? Czy pęknie? To ja i moja ściana płaczu. Tak po prostu, nie od razu. Gdzie zgubiłem wiarę? Czy to wszystko za karę? I pozostał tylko on, żal i smutek. Jakby umierają ideały. Życie zmienia człowieka. Stałem się inny. Posmutniałem. Zbyt wiele bólu i cierpienia, stracone plany i marzenia. Czy uśmiech powróci? Tego nie wiem. Został mi obraz miłości do ciebie. Budzę się rano i sam siebie pytam. Dni są takie puste, a nocy unikam. Cofnąć to wszystko byłoby wspaniale. Podaj mi dłoń i pomóż iść dalej. Chcę czuć znów, że żyję, być częścią Ciebie. Sercu dać miłość, spełnione marzenie. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli.
Jak zawsze refleksja, mam nadzieję, że spodobał Ci się ten wiersz, że nie zawiodłem Cię. A jeśli tak, daj łapkę w górę lub serduszko, może napisz ciekawy komentarz, albo udostępnij. Byłoby mega super. A teraz trochę inaczej. Krótko, zwięźle na temat. Postanowiłem zrobić sobie przerwę na jakiś czas. Oczywiście będę informował Cię na bieżąco, nagrywał jakieś filmiki. Mam spory zapas wierszy, jednak przygotowanie co tydzień kolejnego nagranie i to wszystko czasami pochłania wiele, wiele mojego czasu. Więc prosiłbym o zrozumienie i nie wiem na jaki czas. Może to być tydzień, może miesiąc. Chciałbym odpocząć, nabrać sił i energii. Ale, widzicie, język mi się plącze, ale jednocześnie nie chcę tracić kontaktu z wami, więc możecie zawsze do mnie pisać. Ja postaram się zawsze nakręcić jakiś filmik teraz, a my zobaczymy się wkrótce. Mam nadzieję, że przerwa nie będzie długa. Kto wie, a może za tydzień, dwa nawet wrócę. Nie uciekajcie, proszę. Byłoby mi przykro. Staram się być lojalny wobec was, moich słuchaczy, odbiorców i bardzo dziękuję, że jesteście. Kocham was na swój sposób i pozdrawiam. Bądźcie ze mną, piszcie. Na każdy post staram się odpisać, także ten prywatny. I każdy biorę sobie do serca. To już chyba wiecie. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Sebastian.